Witajcie, z tej strony kanthall Indie po polsku. Dzisiaj przed nami Bad Bots. Jest to platformówka studia Point five Projects, w której nasz bohater Sam McRae jest ostatnim żyjącym członkiem załogi Titan Hauler. Naszym zadaniem jest pokonać boty i nie dopuścić do katastrofy, do zniszczenia planety. Gra oferuje sto siedemdziesiąt pomieszczeń wypełnionych wrogami i akcją, siedem bossów do pokonania, osiem narzędzi zbrodni oraz dodatek do kampanii w postaci trzech, trzech trybów challenge. Nie jest to zbyt wiele, ponieważ jak mi się wydaje, gra też nie jest zbyt długa. Zaczniemy sobie tutaj rozgrywkę, ja wczytam wcześniejszy zapis i zobaczcie, jak to tutaj wszystko wygląda. Standardowo jest to taka platformówka, w której muszę sobie skakać po różnych elementach otoczenia. Mam swoją broń. Aktualnie jest to taka wyrzutnia granatów. No i przedostaję się przez hordy wrogów. Tutaj muszę sobie do nich strzelać i pokonywać kolejne poziomy. Nie jest to jakoś zbyt trudne, a gra e, przypomina mi trochę Shoot Many Robots. Mogę sobie tutaj wymienić na ten shotgun, ale e, aktualna broń, którą posiadam, jest e, moim zdaniem lepsza. Muszę się tutaj schylić, przeskoczę sobie przez te elementy. Jak widzicie, mój bohater może się tutaj ładnie wspinać na wysokości i dzięki temu zdobywam sobie dodatkowe rzeczy, takie jak amunicję oraz gdzieś czasem porozstawiane apteczki dla niego. Czasem zdarzy się tak, że są tutaj poukrywane jakieś miejsca, gdzie mamy sekrety. Dzięki temu możemy sobie zdobyć jakąś nową broń lub amunicję też. A rozgrywka trochę przypomina mi tą znaną z Shoot Many Robots. Przejdźmy sobie przez te drzwi tutaj. I tutaj jakaś wstawka fabularna, ale w sumie fabuła w tej grze mnie zbytnio jakoś nie interesuje. Ja sobie po prostu prę do przodu, żeby pokonywać wrogów, bo z tego jest największa frajda. Pominę sobie tutaj tą wstawkę. O, przepraszam. I kontynuujemy rozgrywkę. Pod prawym przyciskiem myszki mój bohater ma taki młot czy siekierę. O, przepraszam, to jest siekiera w tym momencie. Młot będzie podobno później. Zobaczymy, jak to tutaj się rozwinie. Z tego, co zauważyłem, gra jest króciutka i jak tutaj sami słyszycie <laughs> albo nie słyszycie, nie ma tutaj muzyki. Twórcy byli tak leniwi, że nie zrobili tutaj żadnej muzyki, żebyśmy mogli sobie coś posłuchać w trakcie rozgrywki. Jest ona, jak tutaj wyczytałem na forum, tylko gdy mamy jakiegoś bossa. Bardzo to jest dziwne. Uważam to za ogromną wadę i coś takiego nie powinno w ogóle wystąpić w grze.
Aktualnie nie mam amunicji, więc muszę sobie tutaj tego bota pokonać w taki sposób. Zobaczymy, może tutaj w tej skrzynce u góry będę miał coś dla siebie. Z prawej strony widzicie moja punktacja. O, tutaj mam jakiś e, pistolet maszynowy, dzięki temu będę mógł sobie tutaj pokonywać wrogów. Jak widzicie, z prawej strony jest tutaj punktacja ogólna taka. Z lewej strony jest pokazana ilość mojego aktualnego stanu zdrowia, punkty życia. No i dodatkowo do tego jeszcze tutaj y, opcja, która pokazuje mi, jaką mam broń. A tutaj będę musiał jakąś stację dokującą znaleźć. Rozwalę sobie tutaj te boty. I mój bohater może też schodzić sobie po takich drabinach. Coś tam do mnie ładnie strzela. A tu ten zielony, pomarańczowo-żółty taki. Każdy taki tutaj aktywne zielone pomieszczenie można sobie zwiedzić. Tutaj, jak widzicie, jest taka komnata, w której można zapisać. Checkpoint. I ja dzięki temu jestem w stanie przejść sobie do głównego menu i pokażę wam coś o wiele bardziej ciekawego, bo tutaj ta podstawowa kampania, no to po prostu taki chodzimy, strzelamy, chodzimy, strzelamy, zabijamy wrogów, chodzimy, strzelamy, jest boss. No to nic takiego w zasadzie. Tutaj gra rozwija skrzydła w tych trybach challenge, moim zdaniem, i jest to o wiele bardziej takie urozmaicone. Są tryby trzy: praktyczny, rush oraz panic. I ten rush to jest taki podstawowy tryb łatwy, później rush to jest już średni, no i hard panic to jest bardzo trudny poziom, w którym za każdym razem w każdym z tych trzech poziomów mamy do dyspozycji kilka rodzajów broni oraz mamy minutę, żeby nabić jak największy rekord. Tutaj, jak widzicie, w tym pierwszym trybie w ogóle nie są zbierane punkty, jest tutaj high score not recorded, ale w tych dwóch już tutaj dodatkowo kolejnych jest niezła jazda. Myślę, że zobaczymy sobie oba tryby. Najpierw zacznijmy od tego rush. On jest taki jeszcze w miarę spokojny. Ja mam minutę na to, żeby przeżyć i tutaj pokonywać wrogów, zdobywać punkty. No jak widzicie, mam teraz aktualnie tutaj ten pistolet maszynowy. I co ciekawe, w tym trybie jest muzyka, której nie ma przecież w trybie kampanii. No, lenistwo twórców tutaj na pewno negatywnie trochę wpływa na moją ocenę gry, ale mimo wszystko w ogólnym rozrachunku jest ona w miarę dobrą propozycją na kilka godzin. Tutaj jest taki yy, laser, który zabija moich wrogów, a ja sobie zmienię broń na shotgun, żebyście mogli zobaczyć, jak to jest też z inną bronią, oprócz tego karabinu pulsacyjnego, który tutaj leży jeszcze.
Zbieram sobie te takie lasery i one strzelają we wrogów, tworząc kombosy i dając mi dodatkowe punkty. Gra jest na Steamie, jak dobrze o tym wiecie, bądź nie, ale wydaje mi się, że jest za droga jak na swoją długość i zawartość. Kosztuje jakieś osiem euro i to jest bardzo wygórowana cena jak na tą propozycję. Tutaj mam jeszcze naboje do tego karabinu pulsacyjnego. Ja sobie przejdę, mam nadzieję, jeszcze tutaj rozwalę tą skrzynkę. I tutaj jest lepsza broń, która z podwójnymi takimi nabojami strzela. Ja sobie przejdę jeszcze tutaj, żeby zdobywać combo, bo oczywiście tutaj mi to się przyda. Bo nie ukrywam, że lubię sobie robić osiągnięcia, a jednym tutaj z osiągnięć jest, żeby nabić sto tysięcy punktów w tych dwóch wyższych trybach trudności na challenge'u. Jeszcze zostało osiem sekund. Tak więc tutaj ja jestem pewien, że moja postać dotrwa do samego końca. No i świetnie. Tutaj challenge over. Mamy podsumowanie. Najwięcej punktów teraz zdobyłem trzy tysiące osiemset dwadzieścia. I zacznijmy sobie jeszcze raz tutaj ten tryb panik. No tutaj będzie już bardzo, bardzo ciężko, ponieważ wrogów jest y, dziesiątki na ekranie. Zobaczcie, jak to wygląda. Poczekamy na ładowanie i startujemy. Zaraz będzie się tu pojawiać o wiele, wiele więcej. I to już jest taka totalna masakra. I tutaj jest jakiś taki mały bocik jeszcze. Ja sobie wezmę tą broń, ponieważ z tą się gra o wiele lepiej. Wybuchy oczywiście, jakieś tam muzyka, eksplozje, no to wszystko jest tak ładnie dopasowane, ale brak muzyki w podstawowej kampanii jest dla mnie totalnie nie do przyjęcia. Nawet bardzo dziwne, że twórcy się do tego trochę nie chcą przyznać. Dlaczego tak się wydarzyło? No ale myślę, że tutaj wpłynęło na to, że to jest małe studio, a poza tym jakieś lenistwo, no bardzo dziwne to jest. Przecież ktoś wydając grę powinien zadbać o to, żeby znajdowała się w niej muzyka, oczywiście we wszystkich trybach rozgrywki, bo to jest przecież, kurczę, nieuniknione, że ktoś grając nie chce się nudzić tylko z tymi odgłosami tutaj otoczenia czy wystrzału. A my tutaj mamy takiego większego przeciwnika, no już go pokonałem. I tutaj te małe boty tu strzelają we mnie prądem. Jeżeli mielibyście zakupić tą grę, to mam nadzieję, że niedługo będzie na nią promocja. Aktualnie nie jest to do przyjęcia, żeby tak trochę wybrakowaną grę kupować za pełną cenę, jaką sobie życzy producent. Także jeżeli macie ochotę na nią, wstrzymajcie się, bo to będzie o wiele lepsze dla was i nie będziecie źli na to, że te pieniądze zostały trochę niedobrze spożytkowane.
Jak widzicie, tutaj zostałem bardzo mocno zraniony, no i moja postać niestety nie może się wyswobodzić. No niestety i tak już jest koniec. Challenge over. Tak, moi drodzy, wygląda rozgrywka w grze Bad Bots. Mam nadzieję, że je-, jeżeli wam się ona spodobała, to w niedługim czasie, ale na promocji zdecydujecie się ją zakupić. Ja na dzisiaj dziękuję wam bardzo serdecznie, pozdrawiam, cześć.